Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek, szóstego stycznia. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Izajasza. Powstań, świeć, Jeruzalem, bo przyszło Twe światło i chwała Pana rozbłyska nad Tobą. Bo oto ciemność okrywa ziemię i gęsty mrok spowija ludy. A ponad Tobą jaśnieje Pan i Jego chwała jawi się nad Tobą. I pójdą narody do Twojego światła, królowie do blasku Twojego wschodu. Podnieś oczy wokoło i popatrz. Ci wszyscy zebrani zdążają do Ciebie. Twoi synowie przychodzą z daleka. Na rękach niesione Twe córki. Wtedy zobaczysz i promienić będziesz. Zadrży i rozszerzy się Twoje serce, bo do Ciebie napłyną bogactwa zamorskie. Zasoby narodów przyjdą ku Tobie. Zaleje Cię mnogość wielbłądów, dromadery z Madianu i Zefy. Wszyscy oni przybędą ze Saby. Ofiarują złoto i kadzidło, nucąc radośnie hymny na cześć Pana. Dzisiaj moją uwagę zwróciło zdanie: powstań, świeć Jeruzalem, bo przyszło Twe światło i chwała Pańska rozbłyska nad Tobą. Pan Jezus dzisiaj objawia się nam jako ten, który jest słońcem wschodzącym z wysoka. Tym, który ma moc przeganiać wszelkie ciemności i to wszystko, co się z nimi wiąże. Dzisiaj Pan Jezus właśnie po to, tą uroczystość objawienia Pańskiego, chce przyjść do Ciebie. By być takim słońcem, który rozświetla Twoje ciemności, ciemności Twojego serca, Twojej duszy. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.